Plan sił ciemności już jest w działaniu. Uważaj. Musisz się o tym dowiedzieć, zanim będzie za późno. To, co zaraz ujawnię, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę cię ostrzec. Złowrogie siły nie chcą, żebyś się o tym dowiedział. Manipulują wszystkim wokół ciebie i uwierz, możesz już wpadać w tę pułapkę, nawet o tym nie wiedząc. A na końcu tego filmu dam ci potężny prezent. Rozwiązanie, dzięki któremu już nigdy nie popełnisz tych błędów i ochronisz tych, których kochasz. Zostań więc ze mną do końca, bo to może całkowicie odmienić twoje życie. A teraz rozejrzyj się dookoła. Czy czujesz, że coś dziwnego dzieje się na świecie? Czy zauważasz, że coraz więcej ludzi jest zdezorientowanych, podzielonych i bez nadziei? To nie jest przypadek. Starożytne proroctwa już ostrzegały przed tym mrocznym momentem w historii ludzkości. Epidemie, wojny, kryzysy gospodarcze. Wszystkie te wydarzenia zostały przewidziane wieki temu. Najgorsze? Ludzie zaczęli popełniać fatalne błędy, które przyspieszają realizację tego mrocznego planu. Błędy, które wydają się błahe, ale mogą niszczyć twoje życie, a ty nawet tego nie zauważysz. A teraz pytam cię, czy popełniłeś któryś z tych błędów? Napisz mi w komentarzu i przy okazji powiedz, skąd oglądasz ten film. Postaram się przeczytać i odpowiedzieć na jak najwięcej komentarzy. Uważaj. Te błędy są znacznie bardziej niebezpieczne niż się wydaje. Jeśli kochasz swoją rodzinę i swoich przyjaciół, zwróć szczególną uwagę na to, co zaraz ci pokażę. Błędy, które prowadzą ludzkość do chaosu. I prawie nikt ich nie zauważa. Możesz popełniać te błędy właśnie teraz, nawet o tym nie wiedząc. I uwierz, dokładnie tego chcą siły ciemności. Małe, codzienne wybory, które wydają się nieszkodliwe, prowadzą nas na drogę bez powrotu. Ale dlaczego? Kto na tym korzysta? I co najważniejsze, jak uciec z tej pułapki, zanim będzie za późno? Zostań ze mną, bo na końcu tego filmu ujawnię jedyny sposób, aby się chronić przed tym systemem, który chce cię słabym, kontrolowanym i pozbawionym nadziei. Małe wybory, wielkie konsekwencje. Budzimy się i sięgamy po telefon, zanim jeszcze wstaniemy z łóżka. Spędzamy godziny na konsumowaniu pustych treści, bombardowani strachem, nienawiścią i kłamstwami. Jemy przetworzoną żywność, pełną trucizn przebranych za jedzenie. Ignorujemy nasze ciało, umysł, duszę.
Wydaje się to normalne, ale właśnie tak odbywa się kontrola, cicho i stopniowo. Nieświadomie stajemy się coraz bardziej niespokojni, rozproszeni, podatni na manipulacje. A w tym czasie ukryte siły, które rządzą tą grą, stają się coraz potężniejsze. Manipulacja mediów i mediów społecznościowych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto kontroluje informacje, które do ciebie docierają? To, co czytasz, oglądasz i w co wierzysz, nie jest przypadkiem. Media nie informują, one programują. System tworzy kryzysy, panikę i podziały, podczas gdy odwraca twoją uwagę pustą rozrywką. Podczas gdy martwisz się plotkami, bezużytecznymi debatami i bezsensownymi dyskusjami politycznymi, decyzje, które naprawdę wpływają na twoje życie, są podejmowane w cieniu. Oni nie chcą, żebyś myślał, nie chcą, żebyś zadawał pytania. Chcą tylko, żebyś był posłuszny. Utrata wartości i duchowości. Zauważyłeś, jak z dnia na dzień wartości są osłabiane? Rodziny są rozdzielane, szacunek niszczony, duchowość wyśmiewana. Chcą, żebyś czuł się samotny, bez kierunku, bez celu. Kiedyś ludzie mieli wiarę, wierzyli w coś większego. Dziś są uczeni, by żyć tylko dla rzeczy materialnych, natychmiastowej przyjemności, bezsensownej konsumpcji, a ten, kto nie ma korzeni, łatwo daje się porwać przez wiatr. A teraz cię pytam, czy zauważyłeś te błędy w swoim codziennym życiu? Czy już wpadłeś w tę pułapkę? Napisz mi w komentarzu i powiedz, skąd oglądasz ten film. Postaram się przeczytać i odpowiedzieć na jak najwięcej wiadomości. I bądź czujny, bo w następnym bloku pokażę ci jedyny sposób, by wyrwać się z tego cyklu, zanim będzie za późno. Kto stoi za planem ciemności? Prawdziwa rzeczywistość, którą przed tobą ukrywają. Skoro już zrozumiałeś, jak codzienne małe wybory prowadzą nas do chaosu, nadszedł najważniejszy moment. Odkryć, kto za tym wszystkim stoi. Nic, co się dzieje, nie jest przypadkiem. Istnieje dobrze opracowany plan, partia szachów, w której ludzkość jest tylko pionkiem przesuwanym po planszy. Ale kto trzyma figury tej gry? Na końcu tego filmu ujawnię sposób, w jaki możesz się chronić przed tą manipulacją, zanim będzie za późno. Ale najpierw zwróć szczególną uwagę na to, co teraz ci powiem. Jeden. Tajne elity i niewidzialny rząd. Słyszałeś kiedyś, że ci, którzy naprawdę rządzą, nigdy się nie pokazują? To zdanie nie mogłoby być bardziej prawdziwe. Decyzje, które naprawdę zmieniają świat, nie są podejmowane przez polityków, których widzisz w telewizji, ale przez tych, którzy działają w cieniu. Tajne stowarzyszenia, grupy wpływu, megakorporacje.
Oni nie potrzebują twojego głosu, bo już kontrolują wszystko. Banki, media, przemysł farmaceutyczny, technologia, media społecznościowe. Oni decydują, co masz myśleć, kupować, w co wierzyć. I co najgorsze, robią to tak, że nawet tego nie zauważasz. Cel? Całkowita kontrola. Podzielone, osłabione i stale żyjące w strachu społeczeństwa są łatwiejsze do manipulowania. Dwu. Kontrola umysłu i masowa manipulacja. Myślisz, że kontrolujesz swój umysł. Pomyśl jeszcze raz. Poprzez dezinformację, manipulację psychologiczną i inżynierię społeczną te siły potrafią kształtować twoje postrzeganie rzeczywistości. Używają taktyk takich jak tworzenie sztucznych kryzysów, aby wywołać panikę i uległość. Szerzenie kłamstw przez media, by kontrolować twoją opinię. Ciągłe rozpraszanie uwagi, abyś nie zauważył, co naprawdę się dzieje. A pytanie brzmi, w ile z tych pułapek już wpadłeś? Ile razy uwierzyłeś w kłamstwo bez zadawania pytań? Trzeci. Rola technologii i sztucznej inteligencji. Jeśli kiedyś kontrola odbywała się przez propagandę i cenzurę, dziś przekształciła się w coś jeszcze bardziej niebezpiecznego – cyfrową dominację. Kamery nadzoru wszędzie, śledzenie online, rozpoznawanie twarzy, cenzura algorytmiczna. System wie, co kupujesz, co oglądasz, co mówisz, co myślisz. A teraz, wraz z rozwojem sztucznej inteligencji, celem jest całkowite zastąpienie ludzkiej wolności zautomatyzowanym systemem absolutnej kontroli. Pytanie brzmi, jak długo jeszcze będziesz to akceptować? Napisz mi w komentarzu, czy zauważyłeś tę kontrolę w swoim codziennym życiu i skąd oglądasz ten film. Postaram się przeczytać i odpowiedzieć na jak najwięcej wiadomości. W następnym bloku ujawnię, jak możesz się chronić przed tymi ukrytymi siłami i zapobiec całkowitemu przejęciu twojego umysłu i twojego życia. Bądź czujny, bo ta informacja może zmienić wszystko. Co się stanie, jeśli nic nie zrobimy? Przerażająca przyszłość, która nas czeka, skoro już zrozumiałeś, kto stoi za tym planem i jak manipulują ludzkością. Pojawia się najważniejsze pytanie. Co się stanie, jeśli nadal będziemy ignorować sygnały? Odpowiedź jest przerażająca. A jeśli myślisz, że widziałeś już wszystko, poczekaj do końca tego filmu, bo pokażę ci, jak uciec z tego systemu, zanim będzie za późno. Jeśli ludzie się nie przebudzą, to co nas czeka, to nie przyszłość, to koszmar, zagrożenie dla wolności i myślenia krytycznego. Z każdym dniem narzucane są nowe zasady i ograniczenia, zawsze pod pretekstem bezpieczeństwa.
i dobra wspólnego. Ale prawda jest inna. Wolność jest nam odbierana na naszych oczach. Oto kilka strategii, które pomogą ci wzmocnić umysł przeciwko tej manipulacji. Kwestionuj wszystko. Nie akceptuj informacji biernie. Badaj je samodzielnie. Kontroluj to, co trafia do twojego umysłu. Media, sieci społecznościowe i rozrywka to narzędzia programowania. Wybieraj mądrze to, co konsumujesz. Ucz się rozpoznawać wzorce. System zawsze używa tych samych strategii manipulacji. Poznaj je, a nigdy więcej nie zostaniesz oszukany. Wiedza to najlepsza broń przeciwko manipulacji. Im więcej wiesz, tym trudniej będzie im cię kontrolować. Ignorancja to największy wróg wolności. Czytaj, badaj, zdobywaj informacje. Ale uwaga, nie ufaj każdemu źródłu. Najważniejsze prawdy są zawsze najbardziej cenzurowane. Silny umysł to umysł, którego nie da się zdominować. I właśnie tego oni się boją. Wzmocnij swoją duchowość i energię. Oprócz manipulacji mentalnej i społecznej dzieje się coś jeszcze głębszego. Wojna duchowa. Celem sił ciemności zawsze było to samo – odłączyć człowieka od jego prawdziwej istoty. Chcą, żebyś wierzył, że istnieje tylko świat materialny, że jesteś słaby, bezsilny i bez znaczenia. Ale prawda jest odwrotna. Masz w sobie ogromną moc. Oto kilka sposobów, aby wzmocnić swoje połączenie z pozytywnymi energiami. Praktykuj medytację i wewnętrzną ciszę. Hałas świata ma cię odciągnąć od tego, kim naprawdę jesteś. Zbliż się do natury. To czyste źródło energii i równowagi. Chroń swoją energię. Unikaj toksycznych miejsc, negatywnych ludzi i treści, które osłabiają twoją wibrację. Kiedy wzmacniasz swoją duchowość, stajesz się nie do kontrolowania. Decyzja należy do ciebie. Teraz masz dwie opcje. Nadal ignorować sygnały i iść ścieżką, która została ci już wyznaczona, albo przejąć stery swojego życia i naprawdę się przebudzić. Wybór należy do ciebie, ale wiedz jedno. Czas się kończy. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, nie zatrzymuj tej informacji tylko dla siebie. Podziel się nią z tymi, których kochasz, ponieważ im więcej ludzi się przebudzi, tym trudniej będzie im kontynuować ten plan. Teraz chcę wiedzieć od ciebie. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś manipulowany, ale nie wiedziałeś, jak to udowodnić. Którą z tych strategii uważasz za najważniejszą, aby się chronić? Napisz w komentarzach i powiedz mi, skąd oglądasz. Postaram się przeczytać i odpowiedzieć jak największej liczbie osób. I jak obiecałem, mam dla ciebie specjalny prezent. Prostą, ale niezwykle potężną technikę, która zapobiegnie kontrolowaniu twojego umysłu. Kliknij w link w opisie i odkryj to teraz. Cenzura się nasila, myśli sprzeczne z systemem są uciszane, kontrola nad masami się umacnia. Ludzie są szkoleni, by słuchać bez zadawania pytań. Prawda staje się niebezpieczna. Ci, którzy ostrzegają przed tym, co się dzieje, są wyśmiewani i prześladowani. Jeśli tak będzie dalej, nadejdzie dzień, w którym myślenie inaczej będzie przestępstwem. Upadek indywidualności i społeczeństwo absolutnej kontroli. Czy zauważasz, jak społeczeństwo staje się coraz bardziej jednorodne? System nie chce wolnych i autentycznych jednostek, lecz ludzi podporządkowanych, zaprogramowanych do konsumowania, pracy i posłuszeństwa. Co może się wydarzyć w świecie, w którym nikt już nie myśli samodzielnie? Gdzie decyzje podejmują algorytmy? Gdzie twoja tożsamość nie należy już do ciebie, lecz do systemu? Jeśli nic nie zostanie zrobione, będziemy tylko numerami w mechanizmie, który postrzega nas jako jednorazowych. Śmierć duchowości i utracone połączenie. Jednym z głównych celów tego planu jest zniszczenie wszelkiego połączenia, jakie ludzie mają z czymś większym. Duchowość jest wyśmiewana, wartości są osłabiane, materializm staje się jedyną prawdą. W ten sposób człowiek traci swój cel, swoją siłę, swoją istotę. Ludzkość odłączona od własnej duszy to ludzkość łatwa do kontrolowania. A teraz powiedz mi, czy już zauważyłeś te sygnały? Czy czujesz, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz dokładnie wyjaśnić co? Napisz w komentarzu i powiedz mi, skąd oglądasz. Postaram się przeczytać i odpowiedzieć na jak najwięcej wiadomości. A teraz zwróć szczególną uwagę. W kolejnym bloku ujawnię jedyny sposób, aby uciec z tej pułapki i odzyskać swoją wolność, zanim będzie za późno. Nie odchodź jeszcze, bo ta informacja może zmienić wszystko. Jak się chronić i stawić czoło temu planowi. Tajemnica, której nie chcą, żebyś poznał. Teraz dochodzimy do najważniejszego momentu tego filmu. Jeśli oglądałeś aż do teraz, jesteś już o wiele dalej niż większość ludzi.
Zrozumiałeś już, że istnieje plan w toku, że ludzkość jest manipulowana i że konsekwencje braku działania będą katastrofalne. Ale najważniejsze pytanie brzmi, co możemy zrobić, aby się chronić? Jak zapobiec realizacji tego planu ciemności? Zostań ze mną do końca, ponieważ dam ci potężny klucz, prezent, który może zmienić twoje życie i uwolnić cię od tego systemu manipulacji. Obudź swoją świadomość. Pierwszy krok do wolności, pierwszy krok, aby się chronić przed tym planem, jest prosty, ale niezwykle potężny. Przebudzenie. System działa tylko dlatego, że większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że jest kontrolowana. Żyją jak roboty, akceptując wszystko, co im się mówi, bez kwestionowania. Ale ty nie musisz być jedną z tych osób.